Cześć, z tej strony Tomek Dobosz z Gildii Gier Planszowych. Dzisiaj mam dla Was recenzję bardzo małej rzeczy. Ta mała rzecz to Breakin' Atmo, dodatek do gry Firefly, którą niedawno Wam recenzowałem. To jest bardzo mały dodatek. 50 kart w środku, 25 prac i 25 <clears throat> rzeczy do zakupu. To nawet nie jest określane jako expansion, czy dodatek przez twórców, to jest game booster, czyli coś, co po prostu leciutko rozszerza grę. <clears throat> No dobra, zajrzyjmy, co jest w środku, zajrzyjmy, jakie prace, jakie rzeczy do kupienia, a potem zobaczę, co da się o tych 50 kartach powiedzieć. To zaglądamy. Ok. Breakin' Atmo do Firefly'a to bardzo mały dodatek, to jest tylko 50 kart, ale 50 kart, które może zrobić pewną różnicę. Mamy po 25 kart do sklepów i 25 kart do prac. Oczywiście po 5 na każdą jakby miejscówkę. Zaczniemy od prac, bo one są jakby najszybsze do omówienia, bo nie będę ich obgadywał jakby w całości, co one robią. Natomiast to, co jest ważne w kartach prac, to nowy sposób zapłaty. Każda robota z Breakin' Atmo ma coś takiego. Po dostarczeniu, tak, po zrobieniu czegoś dostaje się pewną sumę pieniędzy plus sumę pieniędzy za każdą ikonę, jaka była na tej pracy, tak? Tutaj mamy robotę od Amondula, który płaci dodatkowo za każdego mechanika, tak? Znaczy nie za mechanika jako mechanika, nie za postać mechanik, ale za każdą ikonę klucza, która brała udział w robocie. I tak jest wszędzie, tak? Tutaj mamy też od Amondula za każdą ikonę negocjacji dodatkowa zapłata 400, więc niby tylko 400, ale jak polecimy wykwalifikowaną, gadającą drużyną, no to kasa jest. Kasa już na początku jest tak, jest plus 800, bo dwie musimy mieć. A Tak, znowu Amondul i tak, Amondul jeszcze tak. I znowu gadanie, gadanie. Tu już mamy Badgera, dodatkowa kasa za gadanie, za gadanie oczywiście jeszcze grifterskie bonusy, Badger znowu za negocjacje, Badger za firearms, Badger za mechanikę. Tu mamy Harkena, który płaci dodatkowo za mechanikę, mechanika, Harken płacący dodatkowo za broń i za broń, i znowu Harken za broń. Niska płaci za negocjacje, za firearmsy. Tutaj Niska płaci za za mechanika i za firearms. I na końcu Patience, firearms, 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 mechanik i mechanik. Tak więc jak widzicie, prace dosyć jednostajne jakby, ale ta nowa mechanika bardzo fajnie działa. No i <clears throat> co mamy do sprzedaży? Na Osiris Shipworks dochodzą zbroje, które mogą ochronić nas, naszego członka załogi przed zabiciem. Są takie dwie. Jest encyklopedia, która pozwala na sprawdzanie, co się kryje w kartach Misbehave'u i przekładaniu ich. Jest pilot, taki sobie, który oprócz tego, że jest pilotem, to jeszcze liczy się jako solid z Harkenem. No i jest kolejny pilot, moralni obaj oczywiście też liczy się jako solid z Harkenem. Na Persefonie mamy Cortex Uplink, który pozwala z dowolnej lokacji brać roboty, ale tylko te z góry deka. Mamy ten miecz do pojedynków, który liczy się też jak Fancy Duds i jako nóż. Więc Crow będzie się cieszył. Mamy Fixera, który jest poszukiwany i liczy się jako Fake ID. I mamy Accountanta, tak, to jest jeszcze Persefona, który jak dostajemy goala, znaczy ten znacznik celu, to dostajemy też 5 stów. Na Reginie mamy karabin Tufraya, Sniper Rifle i Firearm, pozwala przerzucać jedynki. Mamy kolekcję pistoletów Nandi z odcinka Heart of Gold. Był 14? Chyba 14 odcinek. Fancy Dudes, Firearmy, no i można przerolować jedynki na negocjacjach.
Mamy transporter błociarzy, całe dwa. Liczy się jako transport i po szmuglerce można ładować sobie kontrabandę. Teraz mamy jeszcze rodzinę. Specjalista liczy się jako sniper rifle, jako firearm, jest poszukiwany, ale nie może nic ze sobą nosić. Silverhold. Flacha najlepszej whisky, usuwa disgruntled z całej załogi. A wielki karabin na transporcie, całe dwa strzały i firearm. Starszy gomen, tak, moralny, nie idzie na niemoralne roboty. Headgun, plus dwa negocjacji, jeśli mamy trzech merków w załodze. No i na Space Bazarze mamy Breaching Tool, który pozwala dorzucić kontrabandę z Salvage Opsów. To pokażę Wam na końcu, pewnie i tak już żeście to zobaczyli. <clears throat> Mamy Merchanta, który pozwala więcej kasy wyciągnąć ze sprzedawania cargo. No i te Tall Playing Cards, <laughs> świetna sprawa, nic nie kosztują, można gamblować, tak? Discarduje się te karty, płaci się 5 stów i ciągnie 5 misbehave'ów. Jeżeli przynajmniej 3 z tych 5 mają takie same kolory, to dostaje się 1500. Jak nie, sorry. Nic z tego. Ok. 50 kart z Breakin' Atmo. To co? Małe podsumowanko. Ok. Breakin' Atmo. <coughs> Bardzo małe, bardzo mieszające się z tłumem, ale jednocześnie te karty naprawdę dają kopa podstawowej grze. To może nie jest nic, co zmienia całą rozgrywkę w jakiś szalony sposób, ale zacznijmy od prac. No, te prace, które dają nam kasę za każdą ikonkę, czy to broni, czy to negocjacji, czy to mechanika, który bierze udział w zadaniu, to jest coś. To jest coś, bo już nawet te legalne prace zaczynają być lepiej płatne, niż było to w samej podstawce. W samej podstawce, jak ktoś chciał lecieć na legalu, to ta kasa była mizerna po prostu. <coughs> Sorry. Jeżeli chodzi o sprzęt, jaki jest dostępny, znaczy tam szału może nie ma. Nie ma nic jakiegoś tam super znanego, tak? Nie ma super znanych postaci, może oprócz tego kolesia, który sprzedał safron Malcolmowi, może oprócz karabinu Tufraja, reszta to są po prostu jakieś tam rzeczy, ale bardzo fajnie pomyślane. Karty służące do obstawiania kart Misbehave'u, rewelacja. Dodatki, które pozwalają na pobieranie prac z dowolnego miejsca, bomba. Zbroja dla członka załogi, też świetna rzecz. Także Breakin' Atmo małe, nie zmienia jakoś znacząco gry, ale naprawdę dużo ciekawych rzeczy tak czy inaczej do Firefly'a dodaje. I naprawdę warto zainwestować w ten boosterek. <laughs> 50 kart, no to naprawdę boosterek. Ja osobiście też czekam na kolejny dodatek, który ma się gdzieś pokazać w 2014. Pirates and... nie pamiętam tytułu, zabijcie mnie. Który będzie dodawał nieco więcej interakcji między samymi graczami, bo na razie tego jest niewiele. Dobra, dzięki za oglądanie. To był Firefly Breakin' Atmo. Zapraszam do kolejnej naszej wideorecenzji. Subskrybujcie nas. Będzie fajnie. Dzięki za oglądanie i to już jest po świętach, więc wesołych świąt już <laughs> nie ma co, ale wesołego Sylwestra, jeżeli będziecie to oglądać jeszcze przed Sylwestrem, i dużo lepszego planszówkowego roku 2014 niż był ten, chociaż ten był też rewelacyjny. Trzymajcie się!